tajemnica Preświtoi Trójcy. Główna centralna prawda, jaka jest jednocześnie tajemnicą naszej chrześcijańskiej katolickiej wiary. Dużo ważko, to, dla ludzkiego rozumu tajemnica jest wielka, des wysoka, że niemożliwe w ani zrozumieć ani wybrać słowa, jakie można konkretnie powiedzieć czy wyjaśnić. Bo jak to jest, że my mówimy, że wierzymy w jedynego Boga, ale ma trzy osoby? Jak to jest, że jest prawdziwa ludyna i prawdziwy Bóg Jezus Chrystus? I dzisiaj my dotykamy wielkiej prawdy, wielkiej tajny, i niech będzie przeniesienia. Пресвятої Трійці. будемо зараз намагатися за церквою, за Божим об'явленням назвати ці тайні, цю правду, в яку віримо, в єдиного Бога, якого до кінця ми не можемо якось зрозуміти може чи назвати своїми людськими словами, але який нам себе дає. І таким нехай першою буде одне з коментарів. co do tríci, to też, co Bóg w jest tym doskonałym, w którym nie ma nawet odno i nawet najmniejszej des takiej pyłukę, czy jakby co nie nazwate, nie egoizmu, żadnego egoizmu, w nim jest tylko lubow i poznajemy tę prawdę żebóg lubowiu i jak nie ma tam egoizmu to ca lubow nie zostaje w sama w sobie ale ca lubow постійно obdarowuje daje przekazuje, daje wzajemnym obdarowaniom, z życiem co taka jedna z zagalnych komentarzy dzisiejszego dnia ale tym jaki w pierwszej чергу i najbliższe objawiaje ludyni prawdę o jest sam Jezus Chrystus. W Nimce, a dzisiejszym, w słowie, skazanym w Ewangelii i tymi też, jakiej, w liturgii na sychodni, czy też takimi słowami, Wse peredanem ni moim Ocem, i nikt nie znaje Syna, krym Oca, i Oca nikt nie znaje krym Syna, takomu Syn chocze widkryty. І Святий Павло скаже углибино багатства, мудрості і знання Божого, які не збагнені його постанови і досліджені його дороги. дороги, хто би коли зрозумів думку Господню, хто був його дорадником, або хто дав йому наперед, що воно знову було йому віддане, все бо від нього через нього і для нього, йому слава навіки. I tutaj, no, w Światowym Pismie, trójcy, taką, już y, była y, zag, zawdatok w mu zawici. Do Abrahama y, przychodzią to obraz trójcy, trochę angeli, jaki rozmawiają, jaki przekazują słowo, jaki objawiają wielkie dzieła, które z życiem nie tylko Abrahama, ale i wszystkich wirujących. I tomu e, duże jest znana i takie napisana ikona rublowa Trójcy. E, tróję anghelif, jaki wzajemno na siebie dywlać, wzajemnie wzajemno na siebie pokazują i schowane wsi razem w okrąg, e, wiftarja. Tutaj jest presreta I życie nasze począć się z presreta Trójcy. Jego, my patrzymy w tym momencie, kiedy jest chrześcijanin gospodnie kiedy jest z nieba, co mi Synu lubię, słuchajcie Niego słuchaj, te wkazuje, czy na Syna. I potem Duch Święty widzi go u pca, jaki który czy też na gori tavor gdzie też jest słowo oca co mi Synu lubię, sam Syn obdarowany i w obłok, jak też znak się Ducha. Otec, syn i Duch Święty. Trzy osoby, odna przyroda Boża. To nasza prawda. I jak y, czytajemy, czy będziemy zaraz mówić wyznanio wyznaniu wiary, powiedzmy, był Bóg wid od Ducha Świętego, w się w Marii staw stał człowiekiem. To druga i tylko druga osoba, Trójcy Syn Boży przyjął drugą ludzką przyrodę, żeby nas podnieść do nieba, do tej wspólnoty, Zemnego obdarowania. I dlatego na te słowa, podczas wiary, mamy zrobić duży, głęboki pokój, mamy praktycznie schylić się maksymalnie, jak to możliwe. Ranniejsze co było stać na kolina, zaraz zrobić duży, taki głęboki poszan. Jeden Bóg ma trzy oblicza: Bóg Ojciec, Bóg Syn, Bóg Duch Święty. триєдиного Бога, тобто одного Бога в трьох особах, ми називаємо власне Пресвятою Трійцею. Це єдність трьох осіб, з'єднаних між собою в любові, так тісно, що вони одно, хоч і залишаються водночас окремими особами. І цю правду за соборами церкви підтверджує і говорить катехізис католицької церкви. Трійця єдина, My nie wyznajemy trzech bogów, tylko jednego Boga w trzech osobach, jedynosłuszną Trójcę. Boże osoby nie dzielą z sobą jednego Bożystwa, ale każda z nich jest całym Bogiem. Otec jest tym, czym jest Syn, Syn jest tym, czym jest Otec, Otec i Syn jest tym, czym jest Święty Duch, to jest jednym Bogiem za przyrodą. Każda z trzech osób z samą samej realnością to to Bożestwe na jestwem, albo przyrodują. Tomu możemy skazać w Prosvetu Tridziu, z Bożym objawleniami, i nauczaniem Cerkwy. Otec ce same Bożestwe butia. Syn ce Bożestwe na piznania, jakiemu Otec piznaje siebie i w sobie wse w se insze. Święty Duch ce Bożestwe na lubow i synom. A może byś dostępnymi słowami e, za pisemny ukraińskim Mykolem Mykoluju można by ty tak. Boch odna lubow, jaka je w sobie i toho kto lubić i toho koho lublać. To ich to lubić Boch otec, to ich koho lublać Boch syn, a lubów szczo ich związuje Boch dusia tej. Odże Boch nie samotni, ale jest wspólnotą. Win jeden, bo jeden rozum, od wola i sece od nie. Przy braci i siostry, wschodni jeden pro wschodni jeden w przeżywania i diakowania za tę prawdę, wspólnoty trochę osób, od Boga co do tej wspólnoty i tego obdarowania każdy z nas jest zaproszony w z Państwa A każdy raz, kiedy zaczynamy modlitwę z znaku Chrestawi w imię Ojca i Syna Świętego Ducha, świata Mesa z tego zaczynaje i tutaj jest zawsze przystępny Ojciec, Syn i Duch Święty. I my jesteśmy zaproszeni do uczestnictwa w tej wspólnoty. I właśnie ten jedyny Bóg, który nie jest samotny, jaki jest w jaki jest dla, to z tego dla stworzył w tebe i mnie. To ludyna. To więc stworzył ten świat, a przede wszystkim ludyno. Z tego, że jest tym jedynym lub lepszym, wsumogłotnym, Bohom. I taka różnica między troma bożestwem osobami wynika z tego, że każda osoba ma bożestwem przyrodu widminnym szlachom. Otec, baćko daje przez samą siebie Syn ma przez duchowne narodzenia wid z Święty Duch ma przez pochodzenie wid i syna. Otec stworzył, Syn odkupił, Duch oswiażył. I święty Atanazji jepyskop w jednym swojemu swoich napisał takie słowa o można nazwać światło, sława i błagodacie Trójcy. Korzystno znate dawną tradycję uczenia i wiru cerkwi, jaką przekazał Bóg, apostole zberichale od Na niej buduje się cerkwa i jeśli ktoś wychodzi z cerkwy, to on nie jest i nie może nazywać siebie chrystianiną. Тепер ми віримо, що Трійця, сповідана в Отці, Сині і Святому Дусі, є святою та досконалою. У ній немає нічого сторонного чи зовнішнього. Вона не складається з Творця та творіння, але є все творчою та підтримуючою силою. За своєю природою, вона. Тотожна та неподільна, єдина в силі та єдина в дії. Бо отець все здійснює через Слово у Святому Дусі і таким чином зберігається єдність ріці. Тому в церкві проголошується один Бог, який є над надсима, через усіх і в усіх. Він над надусіма, як отець, як початок і джерело, крізь усіх. Тобто, przez słowo przez syna i wy us ich usia temu dusi koleśaty paweł pisze do koryntian o duchowni dary win posyłaje się na wsi ich do boha ojca jak na Jeryło je różni dary ale duch to i samej je różni służenia ale господь to i samej i działania, ale boch toj samej szczo czynyć se w kożnomu. bo też co święty duch daje każnomu pochodzi widoca przez syna bo wse szczo należyć ocu należy i synowi tomu dary dani synom u światomu Dusi, jest prawdzi dar bo koly Święty duch u nas tam i otec tak zbywaje się słowo Я і Отець прийдемо до нього і оселу в нього закладемо. Де світло там Сайво, десайво там його дієвість і незірвання незірвана благодать. Святий Павло навчає цього в другому посланні до Корінтян такими словами благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога, Бога і єдність Святого Духа, нехай будуть з усіма вами. Bo my otrzymujemy bachodaci dar danej nutrycji od ojca przez Syna, u duszy. Jak bachodaci daje się nam odcem przez Syna, tak i my możemy mać uczestnictwo w darach, okrym, jak u duszy. A mając uczest u my mamy Lubow Oca. Bogu Syna i jedność Świętego Ducha. Niechaj będzie przesławione przez i imię Boga jedynego w Trójcy. Jedynego Boga w, w Trójcy, jedynemu. Sława Otcu i Synu i Świętemu Duchu, jak było na początku i nyni i czas i na wieki wieczni. Amen.